Historyczne wydarzenie w archidiecezji krakowskiej, ale i również w Polsce, ale również w Kościele chrześcijańskim. Tutaj ten, ta ewangelizacja rozpoczęła się akcentem ekumenicznym. Jak należy widzieć właśnie to wydarzenie w kontekście, w wymiarze ekumenicznym? Co ono oznacza?
Myślałem, że widzę, że od samego początku w historii rodzenia się myśli o nowej ewangelizacji w Polsce ten wątek ekumeniczny ożywa. I to niezależnie od tego, że protestanci w naszym kraju nie stanowią tak dużego procentu. Myślę, że ksiądz Franciszek Blachnicki, który był tutaj pionierem, który czynił rzeczy zupełnie nowe dla Kościoła w całym świecie katolickim, pokazał nam właściwie to, co było też i w wizji Vaticanum Secundum. Sam sobór odbywał się przy obecności doradców z całego ciała Chrystusa po to, żeby ta wizja, którą tworzą, była wizją jak najszerszą dla całego ciała. I myślę, że w samym procesie realizacji tej wizji, czyli ewangelizacji, ponowionej ewangelizacji, również te same elementy powinny nastąpić, to znaczy musimy tak budować, tak przyprowadzać do Jezusa ludzi, aby, aby mogli oni, aby budować Kościół, Jego ciało pozbawione znak, oznaków podziału. Także musimy się otworzyć na to, co najlepsze w innych tradycjach i też chciałem pokazać, że Bóg bardzo uprzywilejowuje i cieszy się z przepływu tych darów, które złożył w różnych segmentach ciała Chrystusa w momencie, kiedy zgadzamy się sobie służyć z uwagi na Jego Królestwo, z uwagi na przylgnięcie do Niego, wtedy owoc jest pomnożony i nade wszystko, wszędzie tam, gdzie jesteśmy razem, tam Jego obecność, świadomość Jego obecności wzrasta, tam przychodzi do nas, nawet jeżeli byłyby drzwi zamknięte.
Chciałem się pana spytać, co pan sądzi w tej chwili, co się dzieje na tym stadionie? To znaczy przyszli ludzie posłuchać twardej mowy, bo to nie jest przecież łatwo wsłuchać, wsłuchać się w Ewangelię i, i, i również zdecydować się podejść do kapłana, żeby się wyspowiadać. To jest znak czasów jakiś, ale o osobistą interpretację tego wydarzenia chciałem poprosić.
Mi się wydaje, że ten fenomen, który się dokonuje w roku nowej ewangelizacji, to jest przenikanie się Kościoła, który staje się nowy, który rodzi się jako Kościół nowy. To jest przenikanie się dziedzictwa ruchów, stowarzyszeń, wspólnot, które wypracowały, wypracowały elementy nowej duchowości Kościoła w minionym czasie. Od, od czasu pierwszej ewangelizacji w Krakowie minęło trzydzieści pięć lat.
I dzisiaj myślę, że to dziedzictwo przesuwa się w kierunku życia Kościoła. Podczas pierwszej wizyty ad limina Paweł szósty zachęcał biskupów polskich, aby ruchy stowarzyszenia, wspólnoty, ich dorobek nie istniał jakby obok tradycyjnego duszpasterstwa, ale żeby po prostu on przenikał do, do serca życia Kościoła. Myślę, że dzisiaj dokonuje się to przesunięcie i myślę, że to właśnie w perspektywie tego, co nowe, co Bóg czyni nowe w Kościele, koncentracja na tym doprowadzi nas jeszcze bardziej do świadomości tego, kim jest Bóg i co czyni. Pozwoli to nam nie koncentrować się na tym, co nie czyni, a poza tym wszystko to, co nazywamy tradycyjnym duszpasterstwem, będzie w perspektywie tego, co nowe, mogło być na nowo zobaczone. Także myślę, że nie będzie tutaj kwestii związanej z tego, co zrobić starym i co zrobić z nowym. Są tutaj stare i nowe bukłaki, ale to, co jest najważniejsze, to żeby się nie wylało wino.
Się miałem pytać o zagrożenia weterana ewangelizatora, ale już pan w pewien sposób odpowiedział, ale zapytam się o przyszłość. Jak pan widzi przyszłość ewangelizacji, która tutaj tworzy się na tym stadionie, ale również tworzy się w Rzymie na synodzie poświęconym nowej ewangelizacji?
<laughs> Myślę, że po prostu Kościół dzisiaj musi sobie przypomnieć to, co ma najważniejsze do zaoferowania, to po prostu Boga samego. Nie tyle mówić o Nim, <laughs> nie tyle Kościół musi wyjść ze świata, że tak powiem, rozmów o zakodowanych wartościach i tak dalej, a dać po prostu ludziom, którzy są bardzo spragnieni dzisiaj. Ludzie dzisiaj są spragnieni bardzo Boga i Bożej obecności. Jest tragiczna próżnia, która tutaj musi być wypełniona w ludziach. Ludzie już po prostu nie chcą czytać, nie chcą słuchać o Panu Bogu. Chcą, żeby ktoś im tego Boga, który jest, dał. A wtedy, wtedy i głód doprowadzi ich na nowo, e, uświadomi im na nowo to, czemu, kim są, skąd przychodzą i jakim wartościom mają służyć. Także myślę, że to, co najważniejsze, jeszcze raz, żebyśmy sobie przypomnieli, że żyjemy łaską i że łaska to nie jest e, biznes, na który musimy zarobić. Łaska to jest po prostu Boża przychylność wylana w nasze życie, Boża obecność wlana w nasze życie, Boże, Boża asystencja we wszystkich sytuacjach naszego życia i świadomość tego, że wychodzimy rano i przychodzimy wieczór i cały dzień przeżyliśmy w obecności Bożej. W związku z tym wdzięczne usposobienie, w związku z tym więcej Boga. Myślę, że to, co, <laughs> od czego musimy najbardziej odejść i czego życzę wszystkim katolikom w Polsce, to od mentalności narzekania. Jest to rzecz, która, której Bóg nie toleruje, która odbiera nam naprawdę wiele łaski, wiele nadziei, ponieważ to oznacza, że Bóg jest za mały.
Że nie jest w stanie spotkać się z naszymi problemami. Dlatego życzę wszystkim e, łaski, łaski jako Bożej przychylności, łaski, która wynika z intymnej e, relacji, ale z drugiej strony relacji pełnej ekspresji we wszystkich dziedzinach życia społecznego. Tego wszystkim życzę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.